Whispers in my mind are slowly drifting by.
Dzień dobry, kolejne kulinarne wyzwanie przed nami. Witamy w kolejnym odcinku Ulanych Testów. A!
Dobry. Dzi...
Mamy chleb, mamy widelce, noże i...
Chleb. Co dzisiaj? Dzisiaj będą sosy.
Powiedzmy o tym, co najważniejsze, a ja wrzucę do wody.
Dobrze, najważniejsze są parówki. Jeden sos. Sweet Baby Ray's.
Tak.
Sweet and Spicy Barbecue Sauce. Na parówkach będziemy testować serię sosów, którą uzbieraliśmy od, uzbieraliśmy od Was. Będą też pikle. Będziemy pracować nad tym, jak można podać parówkę z tymi właśnie sosami. My będziemy ją podawać doustnie.
To ja wrzucam parówki.
Szeroką. Ja tylko może coś o tych parówkach.
Powiedz.
To są, to jest osiem hot dogów, czyli gorących psów. Są one w solance, czyli generalnie można powiedzieć takie marynowane parówki. Pozwolisz, że otworzę, zobaczę, czy to się nadaje.
Dobrze. Wikinger. Pięć.
Bog, Bockwurst style.
Tak.
I również w solance.
To są dla wikingów.
Pachną jak pachną, no.
Solanki nie będziemy.
Są chudsze od moich palców na pewno.
U mnie jest pięć. Te są grubsze i takie bardziej tradycyjne.
Tutaj jest osiem. Tak zwane... Tak, czujemy się przez chwileczkę jak na biwaku, ale to dlatego, że tego rodzaju parówki można jeść na biwaku, bo one już są po chyba jakiejś obróbce termicznej. No ja nawet mogę sprawdzić, czy ona jest słona. Pokazać ci, jak to się robi? Sprawdzę to, czy to jest słone. Jest słone i smak...
Ojej, te to jakieś małe są.
To smakuje jak kompot z parówek. Ten kompot, powiem wam, że...
To niektóre hot dogi były pomarszczone, czyli tak jakby długo już w tej solance musiały mm, siedzieć.
I będą pasztety ze, ze wszystkiego. Tak.
Znaczy, to są niby pasztety. Mamy y, sos Cholula, hot sauce z Meksyku. Byłeś w Meksyku?
Nie byłem w Meksyku, ale tam stamtąd pochodzi Juanita Bibulante.
Ten będzie na ostro.
Bacon barbecue.
I dla bekonu, i po prostu dla tych, którzy lubią posmak barbecue.
O smaku świni. Jeden mamy z Jamajki.
Tutaj na etykiecie chyba to jest Bob Marley.
Reggae Reggae się nazywa.
Reggae, reggae styla.
W skale trzech papryczek ma tych papryczek mm, dwóch. Dwóch papryczków. Colman's yy, of Norwich.
Tak, tradycyjna angielska musztarda.
Pikle podobno są wkurwione, są ostre, hot, bez glutenu. Co, co ważne, one są bez glutenu.
Różnego typu pasty, smarowidła. Ja mam, pierwszy mam z łososia. To jest łosoś.
Chicken.
Czyli ty masz z chickenu, czyli prawdopodobnie z kurczaka. Mamy tutaj z sardynek yy, i tomato.
Tuna and mayo, czyli z y, Tunezyjczyka i z y, majonezyjczyka.
Majo, miałem ziomka kiedyś majo.
Piszą, że jest bogaty w omega trzy. Tutaj widzę, jeden jest bogaty w proteiny, więc tak naprawdę wyjdziemy.
I tu jeszcze mamy beef, czyli wołowinę.
B.
Jesteśmy głodni, no kiszki mar marsza grają, więc otwórzmy to, co się da, żeby było otwarte. Każdy dostanie jedną dużą i jedną małą. Proszę, podano do stołu.
Dobrze, proszę bardzo, nałóż sobie.
Zaczynamy od sosu Sweet Baby Ray's Gourmet Sauce Sweet and Spicy Barbecue Sauce.
Yes, that's right, boy.
Pachnie, pachnie jak parówka.
No jak ma pachnieć, no jest parówką.
Czekaj, może najpierw bez sosu sprawdzę. Żeby mnie urzekła historia tej parówki, to nie. Ale może z sosem będzie lepiej.
A czy jest jakaś parówka, której historia cię urzekła?
Tak, moja własna. <laughs> Jest wyraźna nuta barbecue, ale końcówka jest ostrzejsza.
Jest ostrzejsza, ale u, nawet tak bym powiedział.
Jest. Mhm. Pieczonych mięs i dogrillowanych to by był jeszcze lepszy.
Zdecydowanie. Zdecydowanie bardzo dobry sos.
Bardzo dobry. Lubię właśnie połączenie tej słodyczy sosu barbecue z ostrością i ten idealnie pasuje.
Ja myślę, że to hasło, które tutaj jest na szyjce, oddaje tak naprawdę to, co przed chwileczką powiedzieliśmy.
The sauce is the boss.
The sauce is the boss. Nie będę wchodził w szczegóły, co tam jest, bo gówno nas to interesuje.
My po prostu sprawdzamy, jak to nam smakuje, a czy tam w środku jest benzyna, czy amoniak, to nas to nie interesuje.
No nie. Może musztardę taką, czy...
Proszę bardzo, ale, na, ale musimy też przetestować sauté, te chude paróweczki.
Parówka jak parówka, no tutaj chyba koła nie, nie wynaleziemy na nowo.
Te są takie bardziej odchudzone, wydaje mi się.
Ciekawe, że ma taki bardzo wyrazisty kolor.
Słoneczny kolor.
Pachnie jak musztarda, więc no tutaj też nie będziemy...
Mmm.
Uuu.
Dość ostra, strasznie intensywna.
Uuu. Takie musztardy to ja lubię.
Uuu, nie spodziewałem się po tej musztardzie. Jest bardzo musztardowa i, tak, i, i ten smak jest taki przedłużony.
Ja jej daję naprawdę tutaj znak, znak jakości.
Bardzo dobra. Pierwszy raz jem tą. Znam tą markę, wiem, że ona jest bardzo popularna w Anglii. Colman's.
Ja może bym tutaj zaproponował tych pikli.
No to weźmy sobie na talerzyk troszkę. Dzisiaj taka będzie troszkę biesiada. <laughs>
Wieczerza. Wieczerza można powiedzieć. Z Orlando one są.
Magic.
Marcheweczka widzę też jest.
Jest marcheweczka, jest kawałek pora. Słuchajcie, to jest por. To może zrobimy tak, że w ogóle zagryziemy. Najpierw chlebek, kiełbaska, troszkę musztardki, troszkę tych marynowanych na ostro warzywek.
Czy one są ostre?
Czy one są takie ostre? Jakieś takie bardzo nie.
I są bardzo w occie.
To chyba takie własnej roboty bardziej mi podchodzą niż takie kupne.
Bez szału.
Bez szału zupełnie. From Jamaica to the world! This is love. Uhuhu. Uuu, ależ zapach mocny, intensywny. Marynata sauce. Jerk barbecue.
To jest bardzo dobry sos.
Zupełnie inny od poprzednich. Słodki. Z nutką też ostrości.
Ale też jakiś cynamon, nie wiem.
Wydaje mi się, że tak jak karmel.
Karmel jest jakiś, tak.
Wydaje mi się, że tutaj tak jak jest napisane, że to może być marinade and sauce. Bardziej marynata.
No, to mi się podoba.
Tak, tak. Nie, ona...
Nie, ale nie, ale nie jest tak ostry chyba.
Nie. Karol Krasa ogląda ten filmik i tak mówi, kurczę, też bym takiego parówczaka zjadł.
Mm.
Uwaga. I hop!
No cóż, został nam ostatni.
Ske- Skitters.
Skitters.
Skitters, czyli dla wszystkich tych, co chodzą w szerokich spodniach.
O, poczekaj, bo kur...
Oczywiście, no jest y, czuć barbecue, ale ten bekon też jest tutaj obecny. Gęsty dosyć, jak sok.
Tak, dość...
Pig is in the middle. <laughs> Świnka jest w środku. Flavor sauce.
Nie urzekła mi historia tej świni, to mówię od razu.
Ale te parówki jak dłużej postały w wodzie są lepsze, ale nie.
Nie jest pikantny, a my wiemy, jesteśmy chamami, którzy lubią pikantne rzeczy.
Jest zupełnie niepikantny. W porównaniu z tamtą dwójką, gdzie mieliśmy praktycznie wszystkie kubki smakowe uruchomione, bo było, było i kwaśne, i słodkie, i trochę słone, i pikantne.
I nawet chyba ta świnka na okładce nie usprawiedliwia. No to, to powinno być trochę inaczej zrobione.
No nie. No dobra, przechodzimy chyba do tego, który jest najostrzejszy z nich, przynajmniej tak się wydaje.
Cholula.
Cholula. Cholula, pozdrawiamy Ciebie. Wydaje mi się, że on jest taki bardziej coś jak Louisiana, widać, że on taki jest trochę pod Tabasco.
Coś jak Louisiana chyba. Czy ja wiem?
Jest mocno warzywny. Jest ostry, ale nie jakoś tak, że rozwala od razu.
Nie no. Jak ktoś pisze, że to jest ostre, to niech to będzie ostre. To nie jest ostre.
To nie jest ostry, nie, nie. Ale jest w miarę smaczny, nie jest jakiś...
Czuć paprykę, czuć seler.
Czuć pap... Seler. Jest bardzo warzywny. Ten, ten zapach warzyw jest na pierwszym planie.
Też jakoś bym go tak postawił raczej tak in the middle of the street. A house in the middle of the street.
Ale jaki masz ładny, artystyczny...
Aha.
Oho!
Jeżeli chodzi o testy tych sosów, jestem w miarę, w miarę ukontentowany. Sardino and tomato.
Ryb dzisiaj nie jedliśmy to.
U.
Dziewczyny! Ja znam ten zapach. Znany mi to jest smak.
Paprykarza szczecińskiego.
Odsyłamy Was do odcinka, gdzie testowaliśmy paprykarze. Ja oczekuję od zachodnich, yy, zagranicznych produktów nowych smaków, nowych doznań.
Po prostu, że będą smakowały jak te z Peweksu.
Yy, może teraz rich in protein, czyli bogaty w proteiny, będzie to po prostu wołowina.
Paprykarz szczeciński z wołowiny.
Przepraszam, mam śli...
Pokaż.
Niektórzy powiedzieli, ale tutaj ślizgo. Kiedyś miałem taki wystający ząb, którym otwierałem puszki, ale już teraz go nie mam. No dobra.
Pachnie jak karma dla psów. Może to jest żarcie dla kotów. Taki pasztet ze świni, ale...
Ale z woła, z woł, to, to był bawół, potem się zrobił z tego wół. Nie jest ani pieprzny, ani posolony.
No.
Po, to trzeba to dopieprzyć i posolić, żeby to miało smak. Poprawne, no. Zjadliwe, nie, nie, nie odrażające.
Ale też nie urzekła mnie historia tego słoika.
Wybieramy bogaty w, protein, w proteiny chicken, czyli kurczak.
A ty jesteś silny. I rudy. <laughs> U. Jak ty to możesz wąchać?
Mógłbym to wąchać dzień i noc. Przecież to pachnie jak pasztet, no już przestań.
Kurwa, pasztet? Ty chyba pasztetu nie wąchałeś.
Przecież to jest zwykły pasztet.
Ale nie pachnie dobrze. Pachnie jak przetrawiony pasztet. Dobre?
Pasztet, no.
Chcesz mnie wpierdolić na minę?
Nie, nie, niedoprawiony pasztet, no.
No to weź jeszcze gryza.
No jasne. Nie ma w nim w ogóle soli ani pieprzu.
Nie jest to dobre.
Princess Chicken Paste. Copy and paste. Czas na tuńczyka! Pasjonująca kulinarna podróż.
Pachnie jak tuńczyk z Izraela.
Mmm. Jakbyś ziemię jadł. To jest w ogóle niedoprawione. To jest w ogóle nie do, nie do, nie jest nieprzyprawione.
Jest strasznie. To trzeba czymś psiknąć, bo to...
Róbcie po prostu to, ale dodawajcie jakiś przypraw.
Może to dla dzieci jest.
No ale jakby to było dla dzieci, to byłby jakiś bobas narysowany chociaż. Łosoś. Ja kocham łososia. Ja kiedyś myślałem, że będę mieszkał w Norwegii. Oj, czuję, że po tych dzisiejszym tak zwanym miksie jedzonka dzisiejszy wieczór upłynie nam e, w rytmach jednego z najlepszych polskich piłkarzy wszechczasów.
Z Jackiem.
Jacka Bąka.
Pozdrawiamy, panie Jacku.
To jest nieprzyprawione znowu. Czy tutaj do tego jest dodawana ziemia? Jakbyś wrzucił rybę do jakiejś takiej sokowirówki i zostały same fusy, a całe to, wszystko co mokre zostało, poleciało gdzie indziej i ty jesz te suche fusy. Zawiedliście nas, rodzino pasztetów.
Spielberg nie śpi.
Nie śpi, nie śpi.
Podrap się po jajkach, to zawsze pomaga.
Drapałem.
No dobrze.
Drapałem, jak wsadzałem parówki do garnka.
A, to tak. Dlatego takie włosy mają. To idzie do piekła. E, to było słabe.
To było bardzo słabe.
A propos, a parówki? A parówki też możemy postawić, bo parówki były spoko.
Znaczy no takie były ono, jak to parówki, no.
No, to nam nie smakowało. Chicken, pasta z kurczaka, pasta z tuńczyka i majonezu.
Pasztet.
To chyba jedna, jedna z najsłabszych, tragiczne.
Tam bra... brakuje, brak... Z czym się kojarzy tuńczyk z majonezem? Z czymś dobrym, tak?
I z majonezem, to ja w ogóle majonezu nie czułem. <laughs> Ugryzł się kiedyś komar w szyję?
<laughs> Poprawne. Za dużo, za dużo selera.
Poprawne, ale nie rewelacyjne.
Źle do tego podbiliśmy, bo to nie jest taki typowy paprykowy sos Louisiana czy Tabasco, tylko warzy warzywny.
Nie, warzywny.
Bardzo ciekawa tutaj taka drewniana nakrętka, która była toczona przez Meksykankę, która jest tutaj na swoich spoconych i zapewne lekko włosionych udach. Pasztet z krowy, poprawny, ale to też, jeżeli słucha nas y, główny kucharz całej tej princesy, chłopie, jak, jak już to wpierdalasz do tych słoików, to zanim to zrobisz, powiedz tam któremuś tam pagajowi, mordo, pieprzu, papryki, soli.
Poprawić.
Sardyna, sardyna i tomato, czyli...
No to taki paprykarz.
Widzę, że Piotruś trochę prąd ci powoli odcina. Podjadłeś troszeczkę, co? <laughs> I w naszych...
Ale zaraz, zaraz, te talerza tutaj nie, bo ja chcę jeszcze, żeby Szpilberg jako dobry nauczyciel, tak jak w szkole czy przedszkolu, na koniec lekcji pani zawsze sprawdza rysunek chłopca i dziewczynki, jak pracował. Jak Michaś pracował i jak Piotruś. I jak, jak Michaś, jak Michaś jadł? Ze smakiem. Jak? A Piotruś, no troszkę nie, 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 nie ze smakiem, ale są elementy na talerzu, gdzie jest białe. A u misia? U misia nie ma.
Parówki z norek były całkiem dobre, bo były małe.
Bardzo, bardzo małe.
Dla dzieci albo dla, dla hobbitów.
I długo już leżały w tym, w tej solance, bo były pofałdowane tak jak palce. Czy fałdują się tylko, jak leżymy w wannie zbyt długo, palce u rąk, czy też u nóg?
I czy tylko palce? <laughs> Wikinger, czyli hot dogi, hot dogi z wikingów. Po prostu.
Ragnar Lodbrut. Lot, Lot, jak on był? Lot, Lodgrut. Nie, Lodbruk. Lodbruk. Jadł to.
Oczywiście są tu parówki z indyka i z kurczaka.
Ragnar Lodbrok. Zawsze jak wiking ma rogi, to te rogi są w bok.
W bok. A...
Za, I zawsze na lewo tak schodzą bardziej.
Czyli wy myślicie, że
Wiesz dlaczego?
Wiem, bo po prostu
tak wieje wiatr na łódce.
lewe jajko ma większe. Było znakomite.
To było znakomite.
From Jamaica to the world. Wow! No i to jest hit. To jest najlepsze.
To jest tak, the sauce is the boss. I to jest prawda, co oni tutaj piszą.
Poczekaj, niech tylko przejdzie ten wicher twój.
<laughs> To już przeszedł, no. No i co? I musztardka. Yy, musztardka w takim małym pojemniczku, można powiedzieć, że tutaj jest setka. To jednak, kurwa, oszukali nas z tymi parówkami. Nie! Idą one na środek. Trzy sosy wygrały, reszta sosów nie wygrała. No tak to jest, że żeby ktoś wygrać musiał, ktoś musi przegrać.
Tak. Żeby ktoś się mógł bawić, inny musi pracować. My pracowaliśmy dzisiaj dla Was w pocie czoła, dlatego zostawcie lajka pod tym filmem, kliknijcie w dzwonek, sprawdźcie Facebook, Instagram i naszego Patronite'a. A my w tym momencie udajemy się do naszej łaźni. Mamy łaźnię fińską, parową, będziemy się chłostać pokrzywą i oczywiście bez ręczników. Musimy kończyć.